Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest nasze kolejne spotkanie z, ze sprawami obywatelskimi. Spotykaliśmy się już w sprawach ewidencji ludności, dowodów osobistych, rejestracji stanu cywilnego kilka razy. Teraz mamy taką sytuację, że od pierwszego marca mamy tak zwany system rejestrów państwowych. Wchodzą aplikacje w postaci bazy usług stanu cywilnego, bazy PESEL i rejestru dowodów osobistych. Jest to aplikacja wirtualna, aplikacja online. Weszły nowe w życie nowe, z dniem pierwszego marca nowe przepisy dotyczące ewidencji dowodów osobistych i rejestracji stanu cywilnego. Obowiązują nowe ustawy, nowe polecenia wykonawcze, rozporządzenia, nowe procedury. Jest tego bardzo dużo, jeżeli chodzi o realizację zadań przez, przez nasz referat. No i zmieniły się również zasady, nie w całości, ale zmieniły się zasady wydawania dowodu osobistego, kwestii meldunkowych, rejestracji stanu cywilnego. To, co Państwo słyszeliście w, w mediach ogólnopolskich dotyczących dowodu osobistego, tak zwanego komercyjnego ślubu, to są wszystko sytuacje, które troszeczkę nas jak gdyby podniecają, powodują, że jesteśmy tym zainteresowani, ale ta prawdziwa praca związana z, ze sprawami obywatel, obywatelskimi odbywa się w, w urzędach miast, urzędach gmin, urzędach miast i gmin. My realizujemy zadania wynikające z, z tychże nowych ustaw. Ten system ma generalnie usprawnić działanie administracji. Te systemy, te aplikacje mają się między sobą komunikować i tak też czynią. Natomiast sama kwestia obsługi interesantów, jak Państwo zresztą zauważyliście, wydłużyła się. Czyli wszystkie czynności niestety musimy w ramach tej aplikacji wykonać przy interesancie. Także apelowałbym do Państwa w tym pierwszym okresie obowiązywania nowych przepisów, aby, aby być cierpliwymi, aby, aby spokojnie czekać na realizację tych czynności, które wykonujemy w ramach urzędu. Urzędnicy są oczywiście przeszkoleni, ćwiczyli na aplikacjach szkoleniowych, uzyskiwali certyfikaty.
i są dobrze przygotowani do tego typu działań. Natomiast sam system jest zupełnie nowy. Każde kliknięcie, każde przesunięcie między poszczególnymi bramkami wiąże się z odpowiedzialnością tego, tej osoby, która te dane do systemu wprowadza. Nie mamy możliwości obsługi wykonywania pewnych czynności poza państwem, więc musimy wszystko wykonywać przy, przy interesancie. <clears throat> Jeżeli chodzi o szczegóły, zacznijmy od ewidencji ludności. Jest nowa ustawa, ale obowiązek meldunkowy nadal został, czyli jeżeli Państwo macie centrum życiowe na terenie pewnej gminy, czy, czy to stałe, czy, czy czasowe, jesteście Państwo zobligowani do tego, aby się zameldować. Są nowe druki meldunkowe, natomiast generalnie zasada meldunkowa się nie zmieniła. Ten, który przebywa na danym terenie w ciągu trzydziestu dni od chwili pojawienia się na danym terenie powinien się zameldować na pobyt stały, jeżeli ma tutaj stałe centrum życiowe, natomiast jeżeli ma czasowe centrum życiowe, powinien się zameldować na pobyt czasowy. Z aplikacji źródło, z aplikacji rejestru PESEL wydajemy po zameldowaniu zaświadczenie, jedno z urzędu w przypadku zameldowania na pobyt stały, natomiast w przypadku zameldowania na pobyt czasowy tylko jeżeli interesant składa wniosek w tej sprawie. Czyli reasumując, najmniejsze zmiany, jeżeli chodzi o, o, są, jeżeli chodzi o sprawy meldunkowe, natomiast w dowodach osobistych o tyle się zmieniła sytuacja, że jest inny, inny wniosek, który może być po części zaczytywany z systemu, czyli nie musicie Państwo wypełniać wniosku o wydanie dowodu osobistego. Oczywiście, jeżeli chodzi o, jeżeli Państwo chcecie, to oczywiście możecie taki wniosek wypełnić, natomiast nie ma takiego powodu, bo system dowodów osobistych jest już wypełniony, czyli posiadamy informacje o Państwa dowodach osobistych i możemy zaczytać, wypełnić te, te informacje przy składaniu przez Państwa wniosku. Najważniejszym jest, żeby zrobić zdjęcie do dowodu osobistego, bo obecnie nie trzeba żadnych innych dokumentów załączać. Zdjęcie jest teraz inne. Jest to fotografia na wprost, en face, o wymiarach trzy i pół centymetra na cztery i pół centymetra. Powinna być czytelna, nie za jasna, nie za ciemna, bez żadnych refleksów.
Trzeba zwrócić na to uwagę, ponieważ w tej aplikacji, którą urzędnik przyjmujący wniosek o wydanie dowodu osobistego musi, musi to zdjęcie zeskanować. Ważna jest tutaj linia brody, linia oczu, linia nosa, więc to apel i do Państwa, żebyście Państwo zwracali uwagę, jakie zdjęcia odbieracie od, od panów, pań, które przygotowują fotografie. No i apel też do osób przygotowujących te zdjęcia, żeby zwrócili szczególną uwagę na, na rodzaj tego zdjęcia. Jeszcze chcę dodać, że twarz na tym zdjęciu ma, ma, ma być w wielkości siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Ważnym jest to, że, że obecnie wnioski o wydanie dowodu osobistego można składać w wybranym przez siebie urzędzie. Nie jest to związane z, z zameldowaniem na pobyt stały. Jest tylko ta, taka zasada, że tam, gdzie składamy wniosek o wydanie dowodu osobistego, mamy obowiązek w tym miejscu go odebrać. Są takie, jakie jeszcze takie zapisane, to można to <laughs> nazwać małe myki w tych przepisach, że, że możemy odwiedzić kogoś w domu w przypadku przyjęcia wniosku o wydanie dowodu osobistego, ale to jest, się wiąże z niepełnosprawnością, z, z, z chorobą, z jakąś niemożnością stawienia się do, do urzędu. Wtedy też, też istnieje możliwość odbioru, jeżeli w tym trybie składamy wniosek o wydanie dowodu osobistego, jest możliwość odbioru tego dokumentu przez pełnomocnika. Jeszcze taka jedna informacja z dowodami osobistymi, która, która moim zdaniem jest ważna, to, to, że wydajemy dowody osobiste na okres pięciu lat i na okres dziesięciu lat. Nie ma, nie, nie są wydawane dowody na czas nieoznaczony. W ustawie jest zapisane, że osobom do, do piątego roku życia wydaje się dowody osobiste na, na pięć lat, osobom powyżej piątego roku życia na okres dziesięciu lat. W dokumencie tożsamości są następujące dane, ale to na pewno Państwo wiecie z mediów ogólnopolskich. Jest wymienione nazwisko, imię, imiona, nazwisko rodowe, imiona rodziców, data urodzenia, numer PESEL, obywatelstwo, miejsce urodzenia i organ wydający. Jak Państwo widzicie, nie ma tam miejsca pobytu stałego, mimo że da, nadal obowiązek meldunkowy obowiązuje w dowodzie osobistym, nie ma informacji o miejscu pobytu, więc jeżeli taki pobyt zmieniamy, Nie ma to wpływu na, na zmianę dowodu osobistego. Kwestia konieczności wymiany dowodu osobistego. Ci, którzy posiadają na tę chwilę ważny dokument tożsamości, ważny dowód osobisty, nie mają obowiązku wymiany tego dowodu osobistego na nowy. Trzeba dokładnie sprawdzać, zajrzeć do dowodu osobistego, do jakiej daty jest on ważny i dopiero przed upływem tego okresu złożyć wniosek o wymianę dowodu osobistego. Wszyscy, także wszyscy ci, którzy mają wcześniej wydane oso- dowody osobiste i tam mają zapisany między innymi adres pobytu stałego, te dokumenty są ważne, nie ma konieczności wymiany dowodu osobistego na nowy. No proszę Państwa, rzeczywiście w, do, w nowym dowodzie osobistym nie ma, nie ma informacji o pobycie stałym, no ale nie jest tak, że nie można uzyskać zaświadczenia z, z lokalnej bazy danych o tym, że jest się zameldowanym na pobyt stały, jeżeli, czy na pobyt czasowy, jeżeli jest taka konieczność. Tak? Przy samym obowiązku meldunkowym, czyli zaznaczeniu nowego meldunku, nowego pobytu stałego bądź czasowego w rejestrze PESEL wydawany jest dokument w postaci zaświadczenia, który jest ważny tak długo, jak Państwo nie zmienicie pobytu stałego, bądź jak nie skończy się pobyt czasowy. Natomiast dodatkowo z, z lokalnej bazy danych, która nadal jest prowadzona i powinna być aktualizowana z bazy PESEL, wydajemy zaświadczenie. Czyli jeżeli Państwo będziecie potrzebowali zaświadczenie na przykład do banku czy do jakiejś innej instytucji, to oczywiście potwierdzenie zameldowania urząd wydaje, natomiast no, nie ma niestety albo stety informacji o tym, gdzie jesteście Państwo zameldowani, mimo że cały czas obowiązek meldunkowy istnieje. Opłata skarbowa za, za wydanie zaświadczenia potwierdzającego pobyt stały bądź czasowy danej osoby to, to siedemnaście złotych, ale jest ona pobierana zgodnie z ustawą o opłacie skarbowej, z której wynika, że, że w sprawach, które nie podlegają opłacie skarbowej, bądź są z tych opłat zwolnione, wtedy nie pobieramy opłaty skarbowej. Czyli nie wiem, dla przykładu, jeżeli ktoś potrzebuje zaświadczenie na przykład do banku czy do sądu, do sprawy spadkowej, to niestety jest zobowiązany wnieść opłatę skarbową w wysokości siedemnastu złotych, no ale jeżeli załatwia sprawę z kręgu spraw, nie wiem, do ubezpieczenia zdrowotnego, ubezpieczenia emerytalnego, świadczeń socjalnych, zaświadczenia do tej pory były, były wydawane niepłatnie, czyli nie podlegały, nie podlegały opłacie skarbowej, no i do tej pory i, i, i w następstwie wejścia tych nowych przepisów również, również nie pobieramy w tym, w tym przypadku opłaty skarbowej. Jeżeli chodzi o kwestię rejestracji stanu cywilnego, no to tu już jest zupełna, zupełna zmiana. Największa reforma, jeżeli chodzi o największe zmiany wchodzą, jeżeli chodzi o rejestrację stanu cywilnego.
W dwa tysiące czternastym roku weszła nowa ustawa, która obowiązuje od, od pierwszego marca dwa tysiące piętnastego roku. Przede wszystkim jest to obecnie rejestr państwowy, kwestia wirtualna, uzupełniana online. I ten, ten, ten rejestr jest na razie rejestrem pustym, czyli nic w nim się nie zaj-, nie znajduje. Urzędy, które prowadziły do tej pory rejestrację stanu cywilnego w oparciu o księgi i swoje programy tak zwane lokalne, będą zasilały rejestr, państwowy rejestr stanu cywilnego poprzez migrowanie aktów, tak zwane, niektórzy to nazywają z klawiatury, z palca, i będzie się odbywało to w ten sposób, że jeżeli będzie jakieś zlecenie z innego urzędu, albo jeżeli będzie złożony wniosek o wydanie odpisu aktu stanu cywilnego, ten akt, akt, ten akt zostanie zmigrowany, to wtedy tylko i wyłącznie możemy pracować na tym akcie zmigrowanym i wydawać odpisy według nowych wzorów. Tu mam przed, tu mam przed sobą nowy wzór odpisu aktu stanu cywilnego. Jest to, jak widać, dokument formatu A cztery z aplikacji tak zwanej bazy usług stanu cywilnego. Po zmigrowaniu aktu można wydać taki odpis aktu stanu cywilnego. Nawet trzeba wydać taki odpis aktu stanu cywilnego, bo na starych drukach wydajemy odpisy tylko przez okres pół roku od wejścia w życie nowej ustawy, pod warunkiem, że dany akt nie został zmigrowany do bazy usług stanu cywilnego, czyli nie został do tej, do tego, do tej, do tej bazy wpisany i nie został mu przypisany nowy numer wynikający, tak zwany numer wirtualny. Nowych, nowych przepisów, nowych rozporządzeń, nowych procedur jest bardzo dużo i, i nawet nie siliłbym się dzisiaj tutaj na omawianie wszystkiego. To wiązałoby się z, z, z przygotowaniem kilkugodzinnego wykładu, jeżeli chodzi o rejestrację stanu cywilnego, ewidencję ludności, dowody osobiste. Jeszcze raz apeluję do Państwa o, o cierpliwość przy, przy załatwianiu formalności związanych z, z, formal, z, formalnościami, z formalnościami związanymi z ewidencją ludności, dowodami osobistymi, rejestracją stanu cywilnego. Wszystkie czynności wykonujemy przy interesancie. System rejestrów państwowych działa w mojej ocenie poprawnie, ale działa wolno, więc, więc musimy <laughs> dać mu szansę, dać szansę sobie. Generalnie powinno być naprawdę dobrze, jeżeli chodzi o przepływ tych informacji, natomiast sama obsługa, dopóki pracownicy nie nabiorą pewnego doświadczenia, a doświadczenie, no niestety muszę tak powiedzieć, nabiera się obsługując interesantów, wprowadzając wnioski, wydając dowody osobiste.
Meldując kogoś, wydając dokumenty, wydając odpisy, prostując akty. Jeszcze taki mały news na temat zawierania małżeństw. Czyli małżeństwa możemy zawierać jak do tej pory przed urzędnikiem stanu cywilnego w takim, praktycznie takim samym trybie, jak obowiązywał do tej pory. Możemy zawierać małżeństwo przed osobą duchowną na podstawie wydanego zaświadczenia o możliwości zawarcia małżeństwa przed osobą duchowną. Możemy zawierać również małżeństwa poza lokalem Urzędu Stanu Cywilnego. W ramach poprzedniej ustawy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku była również możliwość zawierania małżeństw poza lokalem, ale to tylko z ważnych powodów. Czyli ten, ten ważny powód, na przykład przebywanie w zakładzie karnym, nadal pozostał. Tylko ustawodawca wprowadził jeszcze inną możliwość, ja nazywam to możliwością komercyjną zawierania małżeństwa poza lokalem Urzędu Stanu Cywilnego, czyli w miejscu wybranym przez przyszłych małżonków. Już nic mi nie przychodzi do głowy, jeżeli chodzi o Czarne, bo nie mamy tutaj pięknych dworków, pięknych miejsc, ale ktoś może znaleźć jakieś urocze miejsce, w którym chciałby zawierać małżeństwo i będzie to poza lokalem Urzędu Stanu Cywilnego, jeżeli ono będzie spełniało wymogi właściwego, uroczystego przyjęcia oświadczeń o wstąpieniu w związek małżeński, to taki ślub może się odbyć poza lokalem Urzędu Stanu Cywilnego. Tylko oprócz wszystkich formalności, które normalnie się załatwia związanych z zawarciem małżeństwa, oprócz wniesienia opłaty za sporządzenie aktu małżeństwa, która wynosi nadal osiemdziesiąt cztery złote, należy jeszcze uiścić opłatę w wysokości tysiąca złotych za tak zwany, ja nazywam to ślub komercyjny, tak? Czyli ustawodawca wprowadził możliwość udzielania takiego ślubu poza lokalem Urzędu Stanu Cywilnego, i, ale wprowadził również opłatę, to się nazywa opłata dodatkowa za przyjęcie oświadczeń o wstąpieniu w związek małżeński poza Urzędem Stanu Cywilnego. Jest to uregulowane rozporządzeniem ministra spraw wewnętrznych z dnia dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące piętnastego roku i ta opłata dokładnie wynosi tysiąc złotych. Także jeżeli Państwo sobie życzycie takich ślubów, jeżeli macie chęć zawierać małżeństwo w jakimś ładnym miejscu, oczywiście mówimy tylko o, o terenie miasta i gminy Czarne, bo urzędnik stanu cywilnego może dokonywać takich czynności tylko z danej gminy, wybrany kierownik tylko na terenie miasta i gminy, czyli na terenie jednostki organizacyjnej, no, no, w której, do, której dotyczy jego jak gdyby jurysdykcja, tak? Czyli nie, nie, nie ma, nie ma możliwości wchodzenia w teren na przykład działania kierownika Urzędu Stanu Cywilnego w Człuchowie, czy w Szczecinku, czy, czy w Rzeczenicy, tylko na terenie miasta i gminy Czarne. Czyli jeżeli ktoś taki się znajdzie, to, to zachęcamy do tego typu zgłoszeń. Ja mogę powiedzieć, że na razie żadnego takiego zgłoszenia, jeżeli chodzi o tak zwany ślub komercyjny, nie było. Były pytania ze strony par, które przychodziły załatwiać formalności wstępne związane z zawarciem małżeństwa, ubiegać się o dokumenty, czy, czy ustalać terminy, składać zapewnienia o braku przeszkód do zawarcia małżeństwa, ale formalnie żadnego takiego zgłoszenia nie odnotowałem i nie dokonaliśmy żadnej, nie przyjęliśmy takiej, takiej opłaty za czynności poza lokalem Urzędu Stanu Cywilnego. No, przepisy na temat ym, tego miejsca ym, niewiele mówią, tak? Ma to być miejsce właściwe, tak? Czyli, czyli już ze strony nupturientów, przyszli, przyszłych małżonków powinno być to wybrane takie miejsce, które ich zdaniem będzie właściwe i żeby odpowiadało to również ocenie urzędnika stanu cywilnego, tak? Tak to ma wyglądać. No, może, dla, dla danej pary ślub na przykład w balonie może być miejscem właściwym i, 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 i adekwatnym do tego, żeby zawrzeć małżeństwo. Niekoniecznie Urząd Stanu Cywilnego, kierownik Urzędu Stanu Cywilnego musi się na to zgodzić, więc jest to kwestia uzgodnienia, oceny danej, danej, danej sytuacji. Nie ma wprost wymienionych punktów, które mówią, że to w takim miejscu można zawrzeć małżeństwo, a w takim nie można. Jeżeli strona, para, która będzie zawierała małżeństwo i urzędnik stanu cywilnego dojdą do takiego wspólnego konsensusu, wniosku, że to miejsce będzie właściwe, będzie dobrze przygotowane do tego, żeby przyjąć, bo jednak to jest chwila uroczysta, tak? Nie jest to kwestia celebrowana, ale jest to uroczyste przyjęcie oświadczeń o wstąpieniu w związek małżeński, więc takie, takie miejsce musi być, musi być właściwie. Natomiast no, nie potrafię w tym momencie zdefiniować, określić, które miejsce byłoby dobre, a które miejsce byłoby niedobre. Jeżeli byśmy mieli jakiś konkretny przykład, wtedy można byłoby dokonać oceny, czy w danym miejscu można przyjąć oświadczenia o wstąpieniu w związek małżeński.